Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i jak widzicie w sumie po miniaturce dzisiaj zaplanowałem wycięcie tamtego lasu, który znajduje się właśnie tam. A dlaczego go wytnę? No niby las jak las, no może stać, nie? Ale chodzi o to, że ja planuję się tutaj rozwijać. Jak widzicie, moje gospodarstwo też się troszeczkę zmieniło od ostatniego razu. No i tak jak wspomniałem wcześniej, planuję się rozwijać. I chciałem postawić tam właśnie kilka budynków, które pomogą mi w odniesieniu tutaj sukcesu i zarobienie tak naprawdę dużej sumy pieniędzy. No i też po prostu chodzi mi o to, żebym miał więcej przestrzeni na robienie pól, na postawienie różnych rzeczy, różnych fabryk, tak jak wcześniej wspomniałem, no i po prostu, żeby było tutaj miejsce do zagospodarowania. Także pierwszą rzeczą, którą chciałbym dzisiaj zrobić, to wypożyczenie sobie takiego specjalnego kombajnu zrębowego marki Rottne. Według mnie jest to jeden z najlepszych kombajnów zrębowych dostępnych w podstawce gry. No i od razu go sobie tutaj wypożyczę. Jak widzicie, jego koszt to 23 tysiące euro. No i właśnie pojazd jest już wypożyczony. Drugą rzeczą, którą chciałbym dzisiaj wypożyczyć bądź kupić, jeżeli mnie będzie na to stać, to chciałbym kupić sobie nowy siewnik, ponieważ pobrałem sobie bardzo fajnego moda. O, właśnie widzicie, taki siewnik. Ma on 5 metrów szerokości i jest stosunkowo tani, bo tylko 6000 euro za niego trzeba zapłacić, także ja już go kupiłem. I teraz ostatnia rzecz, bez której tak naprawdę nie mógłbym przeprowadzić tej wycinki, to chciałbym sobie kupić specjalną przyczepę do zbierania kłód drewna, ale chyba to jednak nie to. Chyba to jednak nie ta zakładka. O, tutaj jest. I teraz która to była? Aha, okej, to wezmę sobie najtańszą, bo tutaj ona może pomieścić 12 metrów kłód, także ona będzie ok, wypożyczę sobie ją. Stosunkowo tania. I ostatnią rzeczą, którą dzisiaj chcę kupić, no dzisiaj bardzo wielkie zakupy, jak widzicie, no 50 tysięcy euro, no wystarczyło mi, żeby tutaj zaopatrzyć się w potrzebne rzeczy. Ale chciałbym sobie kupić przyczepę z autoloadem do palet, którą właśnie tutaj widzicie. Ona nie jest jakaś za duża, no niestety, jakoś za duża nie jest. Muszę sobie zobaczyć, jakie tutaj można konfiguracje wziąć. Ona bardzo ciekawie wygląda, tylko trochę nie podoba mi się to, także chyba wezmę jednak tą. I sobie troszeczkę tutaj pozmieniam kolorowo, żeby to jakoś wyglądało może lepiej. Pasza mineralna, surowa pszenica, owies. Aha, dobra, bo tutaj jest tylko na takie rzeczy. Okej, to jednak muszę wziąć tą. To jednak muszę sobie wziąć, widzowie, tą przyczepkę.
Okej. No i tutaj General Products, czyli dosłownie wszystkie produkty, jakie zostały wymienione tutaj właśnie w tym miejscu. Mogę sobie transportować. No i zobaczcie, cały sklep jest zapełniony. Ja wydałem naprawdę bardzo dużo pieniędzy, także zacznę sobie może od przetransportowania siewnika, dlatego że stworzyłem sobie nowe pole za pomocą moda Field Creator. To jest mod, który jest do pobrania z ModHuba oczywiście, bo możecie go znaleźć zarówno jak i na oficjalnej stronie ModHub, czyli w przeglądarce internetowej, albo możecie sobie go bezpośrednio pobrać z ModHuba w grze. Jest to mod, dzięki któremu kultywatorem możecie zrobić nowe pole. Ja kiedyś zaprezentuję wam, jak to wygląda, żebyście po prostu wiedzieli. Tutaj, jak widzicie, pomalowałem sobie dość dużo terenu, no i jeszcze jedną nowością jest tartak, który właśnie widzicie tam w oddali. Oj, zapomniałem właśnie sobie wziąć ziaren, na szczęście wczoraj przetransportowałem je sobie na gospodarstwo, także to nie będzie problem, żeby sobie tutaj podjechać i te ziarna uzupełnić. No nie wziąłem nawozu. Nie wziąłem nawozu z prostego powodu, że no po prostu zapomniałem, no. Jakoś tak się spieszyłem z tymi wszystkimi zakupami, że aż nawet zapomniałem o nawozie. Oj, tutaj był jakiś pusty worek, przy końcu już miał tych nasion. No i jak widzicie, on mieści tylko 830 litrów, ten siewnik, ale według mnie jest on niezwykle wydajny, ponieważ jego szerokość robocza to 4 metry. No i no naprawdę można szybko takie pole posiać, takie, o widzicie właśnie jak ten rozmiar. Okej, ja wiecie co, ja sobie zatrudnię tutaj pracownika, jeszcze sobie tylko sprawdzę szybko, co można siać, bo jest czerwiec, tak, jest czerwiec. I teraz pytanie, co można siać w czerwcu? Czekajcie, bo kategorii nie mogę znaleźć. O! Okres zbiorów, pora siewu. Oliwki tylko. Czyli czerwiec w ogóle odpada, jeżeli chodzi o siew czegokolwiek. Kurczę, te wcześniejsze miesiące. Chyba że ja tutaj przeskipowałbym czas do września, ale to by nie miało sensu. No to wiecie co, ja sobie siew na razie odstawię, sobie tylko pójdę jeszcze szybko, bo tutaj, żeby stworzyć to pole, musiałem wyciąć parę drzew, także ja sobie od razu to wytnę, to drzewo całe. W sensie Lumberjack powinien tutaj działać, ale nie wiem, co się dzieje, że coś nie działa. Może to drzewo musi stać, może być w ziemi wbite, nie wiem. Ale takie drzewo mogę sobie bezpośrednio przetransportować do tartaku, który właśnie tam postawiłem.
Ale zostawię je sobie tutaj jednak, wiecie co, bo zapomniałem, że mam przyczepkę z autoloadem. Także no niepotrzebne mi jest to w tej chwili. Zanim jeszcze wezmę sobie tą całą przyczepę, to dojadę sobie właśnie tym kombajnem zrębowym marki Rottne. On, jak widzicie, ma tutaj 6 kół łącznie, więc to jest naprawdę potężny sprzęt. Może nie jeździ jakoś szybko, ale mimo wszystko jest według mnie niesamowicie wydajny kombajn. No i zastanawiałem się właśnie, czy zacząć od tego lasu, czy zacząć od tamtego lasu. Ale mimo wszystko jednak zdecydowałem się, że tamten wytnę sobie dzisiaj, dlatego że chodzi mi o to, że ja głównie będę chciał rozrastać swoje fabryki do przodu, czyli jak zobaczycie sobie, jak mam tutaj całe to swoje gospodarstwo, to będę chciał właśnie w tą stronę sobie rozrastać, czyli na pole 45, 46 i tak dalej, i tak dalej. A cofać się nie ma potrzeby tak naprawdę się cofać, no bo tutaj jest blisko skup, także i tak nic, można powiedzieć, przydatnego tutaj nie można by było postawić. No, można by było zrobić jakieś nowe pole, to prawda, ale myślę, że na razie bym się po prostu skupił na rozrastaniu gospodarstwa jak najbardziej do przodu. Jeszcze ja sobie włączę tutaj pomocnicze sterowanie, no bo ja powiem wam, że no nigdy nie, no może nie, że nigdy, ale mało kiedy stosowałem harvester właśnie. I teraz czas się z tym zmierzyć. Aha, najpierw trzeba go rozłożyć w ogóle. Tutaj się rozkłada Z, o dziwo. Będę chciał wycinać te większe świerki, te chyba 16-metrowe, z tego co się nie mylę. O, ten nawet ma 25 metrów, także no te większe świerki zdecydowanie. A czekajcie, jeszcze trzeba tutaj dobrze operować tym, no bo to też nie jest takie łatwe. Okej, teraz trzeba to włączyć, podjechać pod to drzewo, zniżyć trochę i po prostu ściąć. Okej. I teraz sobie odjechać do tyłu. O, aż mnie podniosło tutaj. Wyciągnąć to całe drzewo z lasu. No i pociąć to w sumie, nie? No chyba tak. O, no i po prostu wystarczy sobie trzymać klawisz X, żeby tutaj wszystko ogarniać z tym drzewem. No i zobaczcie, no może nie trwa to jakoś turbo szybko, ale jest to naprawdę szybka robota. No i pierwsze drzewo już zostało ogarnięte. Ja tutaj nawet mogę sobie po tym jeździć, bo to i tak jest tak małe. Te drzewa w porównaniu do tych kół są naprawdę malutkie.
Tu się tak to zniża? A nie, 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 nie. Oj, źle zrobiłem. O, teraz będzie ok. O, tak, w ten sposób się zniża. Ok. I teraz muszę dobrze podjechać, aby wyciąć to małe drzewko. To jest świerk. No mały, on jest jeszcze niewyrośnięty, ale myślę, że tutaj nie będzie mi na pewno on potrzebny do tartaka, bo to po prostu się nawet nie nadaje. Czekajcie, bo muszę to troszeczkę podnieść. Teraz sobie wycofać, o, nakierować i dopiero teraz ściąć. No, wcześniej miałem opcję zetnij, ale jakoś chyba źle podjechałem i... Tak, źle podjechałem i muszę zabrać się za to od nowa. Powiem wam, że naprawdę jak jestem niedoświadczony w ścinaniu drzew, to to jest naprawdę ciężkie zadanie dla mnie, bo ja tutaj dopiero zaczynam, można powiedzieć, z drzewami całą swoją przygodę. No i to drzewko sobie też odstawię tutaj, no bo ono mi w zupełności nie będzie potrzebne w najbliższym czasie. Zetnę sobie wszystkie gałęzie i nawet go nie będę ciął, bo ono chyba nie ma 12 metrów, ma 10. Prawie 11 metrów ma, także ono się zmieści idealnie. I to drzewo sobie w ogóle całkiem wytnę. A nie, nie da się. Okej. Okej, czyli nie mogę. Czyli jednak nie. Dobra, będę raczej celował w te większe drzewa, ponieważ to one według mnie są najbardziej teraz wydajne, jeżeli chodzi o produkcję w całym tartaku. No, miałem zamiar robić sobie kubkę, ale chyba nic z tego nie będzie, bo no tutaj jakoś niedobrze po prostu to zaplanowałem, no i widzicie efekt tego, wow, aż mnie podniosło tutaj przy ścinaniu tego drzewa. Dobra, teraz jeszcze, żeby wjechać tutaj głębiej w las, chciałbym sobie ściąć pięki. Okej, i to się da przepołowić. To się przepołowi, czy to się utnie całkiem? Aha, czyli jednak tutaj jest pieniek za wysoki. A tutaj się da już uciąć pieniek. Nie, nie da się dalej. O. Aha. Okej, o, dobra, uciął się. Myślałem, że się nie utnie, ale się udało. Okej, ten pieniek będzie musiał na pewno być mniejszy, także ja się nim zajmę później. O, i tutaj mam właśnie kolejnego małego świerka. Ło, znowu mnie podniosło tak śmiesznie.
No, ale mimo wszystko, widzowie, bardzo, bardzo polecam wam, jeżeli chodzi o wycinkę drzew, polecam wam właśnie ten kombajn zrębowy marki Rottne, bo jest on naprawdę jeden z najlepszych kombajnów zrębowych, jeżeli chodzi o podstawkę gry. Ogólnie z modów też jest jednym z najlepszych. No a jeżeli chcecie po prostu postawić na taki realizm, można powiedzieć, no to właśnie on jest do tego idealny. Oj, zapomniałem drzewa wyciągnąć z lasu i teraz się baguje tutaj wszystko. Ale już sytuacja została opanowana, już jest ok wszystko. Także to drzewo jest już prawie gotowe, tylko jeszcze sobie dotnę ten ostatni fragment. O właśnie. I będę mógł w sumie chyba przyjeżdżać zaraz z przyczepą samozbierającą, uwaga, powiem wam, autoloadem do drzew. No, pewnie większość z was nie zajmuje się wycinką drzew w farmingu, no bo to jest jednak, no co jak co, ale to jest no nudna czynność, no co ja mogę powiedzieć, no to jest nudna czynność. No ale mimo wszystko jak kiedyś trzeba, no to trzeba to ogarnąć. A ja właśnie postanowiłem, że zrobię to dzisiaj, dlatego że no i tak na tym gospodarstwie póki co nie mam żadnych zadań, które wymagałyby dużej uwagi. Mimo wszystko jednak tutaj, no, te zadania są różne na gospodarstwie, no bo jest tam trochę zwożenia, ale no mimo wszystko i tak, widzowie, no tutaj w sumie chyba według mnie najlepszym zadaniem, które mogłem dzisiaj zrobić, to jest właśnie wycinka tych drzew. To drzewo mi się nie chce wyciąć ogólnie, bo chyba źle podjechałem znowu. Tak mi się coś wydaje. Ale jak dobrze bym się przekręcił, to może się by udało to wyciąć. No powiem wam, że no tak jak wcześniej wam wspomniałem, wycinka drzew nie należy do najfajniejszych zadań tutaj na gospodarstwie. No ale jak już się, można powiedzieć, zapomniałem wyciągnąć drzewa znowu. Jak się już tutaj umie opanowywać ten kombajn zrębowy, to powiem wam, że jest to naprawdę przyjemna praca leśna. No, ale no raczej większość osób w farmingu mimo wszystko skupia się na pracach polowych, mimo wszystko. Okej, dobra, tutaj kolejne drzewo. To jest jednak takie małe, to tutaj się nic z tym nie dzieje. Wezmę sobie, wejdę do Fendta i pojadę sobie do skupu. No można powiedzieć do skupu, zarazem do sklepu. No różnie, różnie się na to mówi, no bo to jest i skup, i sklep, można powiedzieć, w jednym. No i tutaj właśnie wszystkie, można powiedzieć, takie drogi dojazdowe będą właśnie z takiej kostki.
I wy możecie znaleźć to właśnie w waszych przekształcanie, w przekształcanie terenu głównie. To jest dostępne nie z moda, nie z mapy, to jest dostępne na wszystkich mapach, tak prawdopodobnie, jak się nie mylę. Zapomniałem kupić jeszcze wózka, bo no niestety tego się nie da za bardzo podpiąć bez wózka. Także wózek jest tutaj niezbędny. No będzie ciężej manewrować, no to prawda, ale jakoś myślę, że uda mi się to, a jak nie, to zawsze jest super siła. No tutaj serię tą nie można nazwać realną. Mimo wszystko to nie jest realna seria, ale... Oj, tutaj się coś nie chce wziąć to. Okej, dobra, i teraz się raczej powinno podczepić, tak. Okej, no i tutaj ta właśnie duża 12-metrowa przyczepa do kłód drzewa jest już ogarnięta. Switch autoload to right, all start autoload. Ok. Ok, maksymalnie 6-metrowe, dobra. Powiem wam, że to jest raczej skomplikowane dość, bo no tutaj no pierwszy raz w sumie będę korzystał z autoloada do drzew, no ale może jakoś się tu ogarnie. Switch autoload to right, ok. I należy teraz włączyć całego autoloada i Z jeszcze kliknąć. Aha. Ok, i to nie działa. No to... O, jest, dobra, działa. Dobra, ok. Zaczęło działać wszystko. Tylko czemu to się nie chce już... Czemu to się nie chce ładować? Aha, bo to trzeba trzymać B cały czas. O, dobra, ładuje się, ładuje się. Okej, czyli trzeba jeździć po prostu. Czyli trzeba wokół tego jeździć, czyli stać nie można. Okej, no dobra. No, czyli odkryłem już, jak działa ten autoload. Musicie po prostu wcisnąć klawisz B. Chyba, z tego co wiem. On działa troszeczkę z opóźnieniem, ten autoload, ale mimo wszystko jest naprawdę wydajny. I na przykład jeżeli weźmiecie sobie taką kłodę i rzucicie ją sobie tak oto, ona automatycznie wam się załaduje, także to jest naprawdę super opcja według mnie. No nie wiem, coś się zbagowało i nie chcę wsiąść do Fenda, nie wiem, co się tutaj stało. Ale no coś dziwnego się tutaj zadziało. Okej, no i jadę tutaj dalej w las, tylko żebym o jakiś pieniek, kurczę, tutaj nie zahaczył, bo jak zahaczę o pieniek, to przewidziałem, to będzie no niezbyt ciekawie, no, bo tutaj no ten pieniek to jest naprawdę potężny, muszę go ściąć. Okej.
Okej. Aha, tylko połowa. Spoczko. Tylko połowa się tutaj wzięła. No to nieźle. Naprawdę nieźle. Ale dobra, mam możliwość przesunięcia tego autoloadu trochę. Okej, przesunięcia przyczepy w sumie z autoloadem. No i czemu to się nie chce ładować? O! Zaczęło się ładować, także spoczko. Tylko ja tutaj nic nie widzę przez te ogromne gałęzie. Okej, to... Okej, załadowało się i tutaj coś było jeszcze, mam wrażenie. Chyba że to się załadowało. A nie, nie załadowało się. Dobrze myślałem, jest tutaj kilka kłód. No, naprawdę sporo ich tutaj jest. Ja zetnę, widzowie, wszystkie te pieńki w międzyczasie, bo tutaj naprawdę jest tego sporo. O, okej. I teraz się zetnie cały. No tutaj z tym lumberjackiem to powiem wam, że jest troszeczkę pracy. Ale mimo wszystko warto się po prostu postarać i ogarnąć sobie to. Także autoload mimo wszystko jest bardzo wydajny. No ale mimo wszystko pracę tutaj no nie ręczne, a pracę w lesie to jest naprawdę niełatwe zadanie dla mnie, jeszcze dla takiej osoby początkującej, która dopiero zaczyna przygodę tak naprawdę z pracami leśnymi. No cóż, no taka seria. Co poradzę. Aha, tutaj się już wszystko chyba załadowało, już się więcej chyba nie chce ładować, z tego co wiem. No jak się nie chce ładować, to ja nie będę tutaj napierał na to, ja sobie to sam załaduję, po prostu. Oj, żebym tutaj niczego nie wywalił, bo jakby to wszystko spadło, to by było naprawdę <laughs> nieciekawie, to by było naprawdę, widzowie, nieciekawe. Ale dobra, jest załadowane wszystko. I mam nadzieję, że jakoś bezpiecznie to dowiozę do skupu. Dobra, są pasy transportowe, to najważniejsze. Ja sobie wytnę tego pieńka jeszcze tutaj, bo mi naprawdę przeszkadza ten pieniek w manewrowaniu tutaj w tym, no chyba można to powiedzieć, że to jest ciężki teren. No jest tutaj naprawdę bardzo nierówno, jest tutaj gęsto w tym lesie. Okej, pieniek. Ja się od razu będę, widzowie, pieńków pozbywał, bo jak ja mam, no, nie za dobre tutaj warunki do jazdy, to po prostu, no, wolę, żeby się nie wywalić o takiego pieńka. No bo jak w sumie wiecie, no ja za dobrym kierowcą farmingu nie jestem. Także ja mam tendencję do wywalania się. No ale mimo wszystko staram się tutaj jak najlepiej jeździć, żeby było w miarę bezpiecznie, można powiedzieć. No i teraz pytanie, ile za całą tą przyczepkę będzie litrów. W tej chwili mam 30 tysięcy litrów i po rozładowaniu mam 48, czyli no 18 tysięcy litrów. Powiem wam, że myślałem, że będzie więcej.
Myślałem, że będzie koło 50, no nie, 50 za dużo, ale myślałem, że z 30 tysięcy litrów mimo wszystko jednak będzie. No to co, ja się zabieram do dalszej roboty, no a na dzisiaj to by było na tyle, żeby tutaj, no wiecie, nie zanudzić was, bo jednak takie prace leśne to naprawdę nie są jakieś super wybitne mega. Okej, no to w sumie to by było na tyle dzisiaj. Dziękuję wam za oglądanie do końca. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, subika, bo to mnie motywuje do dalszego działania. No i co? Mam nadzieję, że jak za tydzień będzie kolejny odcinek, to tych drzew już tutaj nie będzie, ten lasek będzie w 100% wycięty i może nawet będzie coś tutaj stać. Ale to musicie oglądać następne odcinki. I w sumie to tyle. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!